Stoicie. Czemu ta nowa jest taka brzydka? A, to nie nowa.
No idą długo.
Jest smoke?
Tak. Już nie ma.
Teraz to ja nie mogę rzucić.
O, jest, ple- kurwa.
Strzelaj, strzelaj. To ja będę strzelał.
No strzelałem, dziewięćdziesiąt pięć.
Czemu nie sto?
Fuck. N.
E kuraż, e kuraż, e kuraż, e kuraż. Ojciec może kupić. Nikt nie ma, ojciec nie może kupić. E kuraż, e kuraż.
Chyba że na krótkie długie się zakampimy na nich.
No ale tam max dwie osoby. Idę kurwa się będę pierdolić. Oj, oj, oj. Dam ci ojciec minus trzydzieści.
O kurwa.
Plecy?
Wchodzą ci na fotelu.
trzydzieści H P na oknach.
Jeszcze jeden lodówka. Uważaj na lodówce.
trzydzieści H P jeden.
Nice! Ojciec ci po Ace'a. Jeden na skrzyżowaniu, drugi na lodów, na fotelu.
Ja pierdolę.
W hotelu.
Pomarańczowy traf i jesteśmy w domu. No teraz, trzy, dwa, jeden. Błagam cię. Fucking god.
Fi, fi, no gdzie jest? Pyr, pyr, pyr. Pyr, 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 a nie pyr, pyr, pyr. No.
<laughs>
O chuj.
I pyr.
Ha. Adre.
Fucking potatoes.
Adre, więcej fragów. Dobra. dziewięć sześć, wygrać trzeba.
Oni nie mogą tego już wygrać.
No oni nie mogą tego przegrać. Cfel pomarańczowy.
Gdzie mi z tą butelką? A. Taktyka spalonej ziemi, ojciec. Szykuj się na ostry wpierdol.
O kur...
<laughs> Raczej spalenie tapety.
Ja mam smoka, ale nie rzucę teraz.
Kurwa. Już bliziutko są, już bliziutko.
Ja pierdolę, panowie!
No tak. No, you got him. Oj, oj, oj. Trafił cię. W stópkę.
Wiem. Ja pierdyliard dwa tysiące. Podzielony przez cztery. Czyli pierdyliard pięćset.
Cztery?
Gdzie one przecież tak?
<sighs>
Oj, nie trafiłam.
O ty kurwo, no.
Pierdy papier, dwa miliony.
O, dobry nade. Dajesz shotgun. Bong, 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 bong. Sandra bong.
Jeden, trzydzieści.
O Jezus, szybko. O, you fucked up.
Fifi, dawaj. No je, były, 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 były.
O kurwa, miała być kałacha.
O ty kurwo.
Aj, tak blisko.
Aj.
Da.
Jak ja?
Blisko.
Nie był u ciebie.
Czemu u nich żółty jest pierwszy? Defa? Kup mi jawkę, synu.
Wait a minute.
Niestety tylko osiemdziesiąt
Co?
Ku, ku, A W P.
cztery.
Tylko rzuć do mnie, nie?
Kurwa, nie, nie ten przycisk.
Ole tyle komu wypierdolę, panie. To trzy. Do kogo mega ludzi. Pomarańczowy kampi. Teraz, jak już jest ostatnia runda.
Uwaga.
Synek. Synek na kurwia.
O ty kurwo.
Aj Boże, pomarańczowy, jak ja cię pierdolę, musisz wstać przede mną.
O Jezus.
<laughs>
Wchodzi.
O czło!
Ojciec, ty nie masz bagnetu. O chuj.
O chuj!
O ja piłem piwo akurat.